Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Krótki przekaz o tym, dlaczego warto puszczać rzeczy za free i otrzymywać rzeczy, które również są darmowe. Tak oto, jeżeli uprawiacie alchemię, bądź też słyszeliście o prawie przyciągania, słyszeliście pewnie o takiej technice, która nazywa się zasiewaniem pieniędzy. Czasami, a nawet często, nieważne jak duża bądź jak mikra jest to kwota, ważne, żeby wpuścić ją tam, gdzie chcemy, ażeby te pieniążki wyrosły. No i żeby ją później tam w jakiś sposób pielęgnować, żeby kibicować temu wzrostowi, czyli żeby ten wzrost zasilać. I teraz, jeśli chodzi o rzeczy darmowe, bardzo często przyjmując coś do siebie, przyjmując coś do swojego domu, wpuszczamy nie tylko tą daną darmową rzecz, ale bardzo istotną informację. Dajemy znak, że jesteśmy w otwartości na przyjmowanie. Dajemy znak, że wyposażamy swoje gniazdo, że wołamy coś do siebie, że mamy ten kierunek, ażeby ze świata coś przyjąć, jesteśmy gotowi się tym zająć, zaopiekować, rozwinąć to, w jakiś sposób zrobić z tego część kompozycji swojej rzeczywistości. Bardzo często ludzie nie są w takim trybie. Na przykład podróżują albo przeprowadzają się lub też nie chcą zasilać sytuacji, w której są, więc oczywiście nie wołają więcej kwiatów, czy też więcej kamieni, czy mebli. Natomiast w momencie, kiedy jesteście w sytuacji, która jest już waszą ulubioną, którą chcecie jeszcze dopieścić, zoptymalizować, przywołajcie te rzeczy, które Wam pasują i puśćcie te, które do tej kompozycji lub do tego etapu życia oczywiście nie zgadzają się już i które zgrzytają, które zamiast rezonować wchodzą w negatywną interferencję i po prostu, kolokwialnie mówiąc, Was wkurwiają. Jeżeli jesteście w stanie spojrzeć na swoją rzeczywistość i zobaczyć, co Wam służy, co nie i co możecie z tym zrobić, zapewne zauważycie też parę przedmiotów, które no, nie przynoszą radości. I tutaj uśmiecham się do tego japońskiego sposobu oczyszczania przestrzeni, który polega na tym, by faktycznie pozbyć się ze swojego bliskiego otoczenia wszystkich rzeczy, które nie powodują w nas jakiegoś rodzaju emocjonalnego przypływu dobra. No, ja uważam, że to dosyć ekstremalne. W magii czasami zatrzymujemy w domu w rzeczywistości przedmioty z innych powodów, na przykład symbolicznych, ale jeżeli chodzi o zasiewanie swojego dobrostanu poprzez przyjmowanie rzeczy darmowe, to kiedy przyjmujemy darmowe rzeczy, To otwieramy się na to, że przyjdą niespodzianki, że przyjdą od innych stron niż się spodziewamy. No i oczywiście, jeżeli to są rzeczy używane, no to aby te niespodzianki nie przyszły w pluskwach i w jakimś dziwnym zapachu czy w energii, oczywiście wymaga to od Was uważności, wymaga to od Was oczywiście technik zabezpieczania się przed takimi ewentualnościami i zdrowego rozsądku. Nie przyjmujcie wszystkiego, co wydaje Wam się po prostu, no powiedzmy, darmowe, więc fajne. To muszą być rzeczy, które nie będą u Was takim śmieciem, nie będą u Was zagracały, tylko właśnie u Was na przykład zyskają nowe życie, bądź przydadzą się do czegoś, na co od dawna czekaliście. Otwórzcie się na to, by po prostu otrzymywać. Jeżeli możecie skorzystać z takiego narzędzia jak internet, to dajcie sobie taką możliwość. Czasami ludzie chcą się pozbyć materii, bo na przykład przenoszą się gdzieś, bądź też nie pasuje ta dana materia do tego, co zamierzają oni robić. Może natomiast pasować do Waszego planu. Zwróćcie uwagę, że dzisiaj brak pieniędzy nie jest już powstrzymaniem dla człowieka, a w magii na dobrą sprawę nigdy nie był, bo pieniądze to jest siła wodna, siła, którą się powoduje, którą się zasiewa, na którą ma się wpływ, która, no, można powiedzieć, w bardzo dużym stopniu odzwierciedla to, jaki jest nasz stosunek do materii i jaki jest nasz stosunek tak w ogóle do posiadania. Czy uważamy, że zasługujemy na to, żeby mieć, czy na przykład nie sięgamy w ogóle po rzeczy, nie lubimy rzeczy, pozbywamy się tego, rzucamy tym jak gorącym ziemniakiem. Ludzie są różni, podejścia są różne. Jeżeli wpuścicie do swojego życia darmowe rzeczy, zadbajcie o to, by nie był to chaos informacyjny, w sensie, by nie były to jakieś gadżety reklamowe, jakiegoś rodzaju po prostu przedmioty promujące kogoś lub coś, na czym Wam nie zależy. Takie rzeczy, chociaż są darmowe, powodują zgiełk i hałas, tak jakby kolekcjonować menu od pizzy, no, na którą się wcale nie wybieracie. To, że coś jest darmowe, nie znaczy, że ma wartość. Jeżeli możecie przyjrzeć się takim ogłoszeniom w Waszej okolicy albo takim możliwościom, które gdzieś tam macie w zasięgu, no to będziecie w stanie pewnie wyszczególnić, które z nich są dla Was lepszą ofertą, które z nich wręcz przeciwnie. Niezależnie od tego, ile macie pieniędzy, warto pociągnąć za te struny rzeczywistości. Jeżeli chcecie, by energia i materia udrożniła swój przepływ w Waszym życiu, jeżeli brakuje Wam czasami tak, tak zwanego łutu szczęścia albo pomocy od jakiejś osoby, po której nie spodziewalibyście się żadnej aktywności w Waszym kierunku, otwórzcie sobie dosłownie tę śluzę czasu Na niespodzianki, które przychodzą z nietypowego źródła. Na niespodzianki, które do Waszego życia przyjdą dlatego, że gdy ktoś puka, to Wy po prostu otwieracie drzwi. I w momencie, kiedy Wy ze swojego życia wypuścicie jakieś rzeczy, pozbędziecie się czegoś, dacie coś w obieg, mogą to być rzeczy po ludziach, którzy już w Waszym życiu nie mieszkają, którzy do tego życia już nie mają powrotu, a te rzeczy Wam gdzieś zalegają, gdzieś tam sobie magazynują. To również uwolni nie tylko Was, ale tę osobę. To tylko uwolni takie poklatkowane energie, które powodują frustrację po obydwu stronach. Niech ten przedmiot posłuży, zamiast zajmować po prostu miejsce i czas, niech on jest w krążeniu. Jeżeli już powstał, jeżeli coś zostało powołane do życia, jeżeli z ludzkiego konceptu, pracą rąk i pracą wizji coś stało się ciałem, no to po prostu niech w świecie materii działa i pracuje. Oczywiście jest też bardzo, bardzo istotna rzecz, która mówi, że gdy pozbywacie się jakiejś rzeczy, nie oceniajcie ich. Być może coś, co Wam się wydaje już nieprzydatne, dla kogoś będzie czymś ulubionym. Być może coś, co z Waszego punktu widzenia nie ma wartości, dla kogoś będzie dokładnie tym, co ta osoba potrzebuje mieć w swoim wnętrzu. No, po prostu bądźcie z tym zupełnie szczerzy, dajcie sobie nawet taki challenge, takie wyzwanie, żeby piętnaście rzeczy ze swojego życia wypuścić i tyle samo przyjąć. No to jest liczba astronomiczna dla kogoś, kto nigdy tego nie robił. Natomiast możecie to podjąć na przykład rozdając szczepki kwiatowe, przyjmując szczepki kwiatowe, no wszystko jedno, co to będzie. Ale uruchomcie dosłownie tę wielką siłę życia. Czasami to, czego chcecie, przychodzi drogami, których się nie spodziewacie. Czasami potrzebujecie, żeby ktoś Wam coś dał, coś Wam powierzył, żeby Wasza częstotliwość osobista została uzupełniona w coś ze strony, no na przykład wszechświata, żebyście tą energią jakąś taką szczególną, nową smakowali. No, czasami to jest właśnie to, co potrzebne, by ten Wasz sygnał zaświecił się w całości i pełną mocą, by ta rzeczywistość przeznaczona mogła Was znaleźć. Więc pamiętajcie, gdy otwieracie się na to, by przyjąć coś darmowego, ten kierunek otwierania się na przyjmowanie jest widoczny, jest zapraszający i sprawia, że to, co do Was idzie, Faktycznie do Was przyjdzie i oprócz tego, że do Was przyjdzie, znajdzie Was, otrzymacie, a więc nauczycie się też tego, żeby przyjmować, a nie tylko powodować, zasiewać, ciągnąć za sznurek w szansie na sukces, ale nie śpiewać piosenki. Kochani, no to jest konieczne, żeby w tym czasie świata się zoptymalizować od tej strony. Dlatego też powodzenia. No i oczywiście zachęcając Was w komentarzach, podzielcie się, co takiego otrzymaliście i co takiego daliście. Niech to będą tylko i wyłącznie rzeczy darmowe. Uwaga, liczy się również znalezione jako darmowe od wszechświata. Niech to, co ma wartość, odnajdzie tych, którzy tę wartość docenią. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I oczywiście powodzenia, satysfakcji, wielkiego szczęścia w tym, no i tego, żebyście otrzymali to, czego potrzebujecie, to, co da Wam radość, to, co uzupełni Wasze życie w najpotrzebniejsze Wam elementy i doprowadzi do tego, że żyć już będziecie swoim przeznaczeniem. Abracadabra.